W tym programie porozmawiamy teraz o opłacie turystycznej, z której wpływy mogłyby osłabić negatywne skutki nadmiernej turystyfikacji także w Krakowie. No przede wszystkim Kraków o tym mówi. No a ta wizja opłaty wydaje się dziś w miarę realna, bo są już dwa projekty ustaw, a trzeci rządowy projekt jest w przygotowaniu. W studiu Radia Kraków Piotr Tymczak, dziennikarz Dziennika Polskiego i Gazety Krakowskiej. Dzień dobry, cześć.
Dzień dobry, witam serdecznie.
O opłacie turystycznej piszesz na pierwszej stronie Dziennika Polskiego dzisiejszego numeru. 4 zł od noclegu. Kraków liczy miliony dla turystów. Coraz bliżej decyzja w Sejmie dotycząca tej nowej daniny. Czy w twojej opinii to, że będziemy mieć do czynienia z, czy to, że mamy już do czynienia z trzema projektami w zasadzie, pokazuje, że jest wola polityczna do wprowadzenia tego rozwiązania?
No mam nadzieję, Kraków czeka na taką opłatę od wielu lat. Jeździmy po świecie, po Europie, płacimy w innych miastach takie daniny. Dlaczego tego miałoby nie być w Krakowie czy w innych turystycznych ośrodkach w Polsce? Jak najbardziej wypełniłem, były konsultacje, można było wypełnić ankietę, wypełniłem. Oczywiście byłem za tym, żeby też można było pobierać.
No ale sam piszesz na pierwszej stronie, nowa danina, wiadomo, politycy boją się takich sformułowań jak danina czy podatek. Dlatego pytam o tę wolę polityczną.
No tak, nowa danina, ale to też to trzeba wziąć pod uwagę, że to będą za to płacić ci, którzy przyjeżdżają do Krakowa. Mówimy teraz tutaj o samym Krakowie. Mamy bardzo dużo turystów, w budżecie miasta brakuje pieniędzy. Kraków od wielu lat zabiega o to, żeby można było taką opłatę pobierać i przeznaczać pieniądze na jakieś ważne cele. Wyliczono, że gdyby ta opłata weszła, tam jest maksymalna stawka określona na 5 zł, no to
No to jest ten projekt złożony przez Rafała Komarewicza.
tak. No ale szacowano, że to mogłoby być wpływ od 60 nawet do 100 milionów złotych rocznie. No to sobie proszę wyobrazić, jak duże to są pieniądze. Miasto teraz przygotowało projekt podwyżki cen biletów. Gdyby była taka opłata turystyczna, to być może właśnie takiej podwyżki byśmy nie musieli mieć, bo mielibyśmy pieniądze skąd inąd, albo nie tak duża podwyżka może by musiała być potrzebna, czy też można byłoby zrealizować jakąś bardzo ważną inwestycję, na którą nie ma pieniędzy. Także to naprawdę mówimy o bardzo dużych sumach, biorąc pod uwagę, ile turystów przyjeżdża do Krakowa.
No jest jeszcze ten projekt złożony niedawno posłanki Gosek-Popiołek. Tam mowa o maksymalnym poziomie tej opłaty sięgającej 25% minimalnego dziennego wynagrodzenia, czyli to jest 8 zł, aż 8 zł, czyli dwa razy więcej niż piszesz, można byłoby.
No nawet nie wiem, czy nie można byłoby wprowadzić ustawie jeszcze wyższych stawek europejskich, skoro się mówi, że na przykład takie miasto jak Kraków czy Gdańsk to są już europejskie metropolie, przynajmniej jeżeli chodzi o turystykę, no to dlaczego turyści zagraniczni nie mają płacić tutaj tyle, co my w Wenecji czy w Barcelonie? To powinny być podobne stawki, skoro kiełbasa na jarmarku kosztuje tyle, co w Paryżu czy w innych miastach, no to dlaczego opłata turystyczna miałaby być mniejsza? Ważne, żeby było dużo możliwości, żeby były regulacje, uważam, bo może być inna opłata dla, nie wiem, też w zależności od obiektów. Tak w niektórych krajach się dzieje, że im wyższej klasy obiekt hotelowy, tym wyższa opłata, ale też może być na przykład od miejsca, w którym jest pobierana, można by, jeżeli byłaby taka możliwość, to można by, tak, że w centrum, jeżeli ktoś chce zamieszkać w centrum Krakowa, to płaci najwyższą opłatę, a gdzieś na obrzeżach wtedy też ten ruch turystyczny by się trochę rozłożył.
W centrum najdrożej.
Narzekamy, że mamy za dużo już tych, kiedyś tutaj nawet niedawno rozmawialiśmy, hoteli i mieszkań na wynajem w samym centrum Krakowa, że centrum pozbywa się mieszkańców, zmienia się w wielki hotel, więc wtedy może część turystów by mieszkała w innych rejonach Krakowa i wtedy by się to rozłożyło. Opłata mogłaby być zróżnicowana. No, możliwości jest bardzo wiele. Ważne, żeby w końcu coś z tym zrobiono, bo to tak odkłada się z roku na rok i miasto traci na tym.
No ale jest jeszcze oczywiście jeden aspekt. Przypomnijmy, są już te dwa projekty poselskie. To posłowie z Krakowa złożyli te dwa projekty. No i przygotowywany jest rządowy. Kto wie, czy w przyszłym tygodniu nie poznamy tego rządowego. No a skoro rządowy, za który minister Raś będzie odpowiedzialny, no to tutaj następuje jednak podział tych wpływów. Część płynęłaby do Polskiej Organizacji Turystycznej, część tylko do Krakowa. Wszystko w Twojej opinii powinno do kasy samorządu wpłynąć, czy jednak trzeba się dzielić choćby z Polską Organizacją Turystyczną, która przecież promocję poza granicami kraju również Krakowa prowadzi?
No tak, jeżeli by to miało wyglądać tak, że organizacja turystyczna wykorzystywałaby te pieniądze, ale też właśnie z myślą o mieście Kraków, w jaki sposób, gdyby te pieniądze mogły wrócić tutaj, no to można to rozważyć. Jako krakowianin wolałbym, żeby w całości te pieniądze trafiały do miasta. Natomiast jeżeli chodzi o ten rządowy projekt, jak też rozmawiałem z ministrem Rasiem, no to Ireneuszem Rasiem, no to wspominał też o jednej ważnej rzeczy, że tam jest też był przygotowywany, zobaczymy ostatecznie, jak to będzie wyglądać, ale takie właśnie założenie rejestru tego najmu krótkoterminowego, żeby tam też były pobierane opłaty, to też by rozwiązywało problem Krakowa i innych miast, gdzie mieszkania zamieniają się w hotele. Także tutaj też takie rozwiązanie mogłoby być wprowadzone, też chyba oczekiwane.
No, jak się wydaje, ta dyskusja dotycząca opłaty turystycznej wchodzi w taką decydującą fazę. Dwa projekty już są, będzie trzeci. Ale na pierwszej stronie dziennika również piszesz o moście Retmańskim. Most Retmański, który radni Podgórza chcą poddać remontowi. Chodzi o remont nawierzchni, by dostosować go do transportu rowerowego. Co się zmieni w tym rejonie, kiedy ten ruch już będzie możliwy poprzez nową kładkę? Czy rzeczywiście jakiś to jest element brakującej całej koncepcji komunikacyjnej, ten most Retmański?
No to jest ciekawy pomysł. Tutaj wiele będzie zależeć od władz konserwatorskich, czy i w jaki sposób dałoby się tak ewentualnie zmodernizować. To ma być od nowa tego mostu, ale z przystosowaniem do ruchu rowerowego. No tam jest teraz taka nawierzchnia, która nie jest za bardzo przystosowana do tego, żeby kostka, tak, i chodnik.
Tam jest kostka.
No, gdyby była taka nawierzchnia rowerowa, no to byłoby fajnie. Przypomnijmy, że w połowie przyszłego roku ma zostać oddana kładka pieszo-rowerowa łącząca Kazimierz z Ludwinowem, a most łączy Ludwinów z Podgórzem, więc tutaj jeszcze też kończy się remont mostu Grunwaldzkiego, tam też dla rowerzystów ścieżka została pozostawiona. No to taka ciekawa pętla by się wokół Wisły robiła tak, że można byłoby różnie jeździć, tak? I tutaj między Starym Miastem, Kazimierzem a Ludwinowem, no i Podgórzem wiele możliwości, myślę, że nie tylko dla krakowian, ale dla turystów, którzy tutaj też mogą przyjechać, wynająć rower. No bardzo ciekawe rozwiązanie. No im więcej takich połączeń, tym lepiej. O tych kładkach pieszo-rowerowych mówi się, że ta Kazimierz Ludwinów już nie powinna być ostatnia, już są jakieś plany innych. Także jak najbardziej. Tylko jest pytanie, no to żeby nie zniszczyć zabytku, bo to jest najważniejsze, żeby nie naruszyć. To już by to trzeba było sprawdzić. Na razie jest inicjatywa dzielnicy 13 Podgórze, no żeby coś takiego rozważyć. No i zobaczymy.
I włączyć w cały ciąg rowerowy. Przypomnijmy, most Retmański to jest ten most, który tam, gdzie Wilga wpływa do Wisły, się znajduje.
Tak.
Radni Podgórza przekonują, że zapewnienie bezpiecznego i wygodnego przejazdu przez most Retmański umożliwi utrzymanie ciągłości tras rowerowych wzdłuż Wisły. I o tym też piszesz w najnowszym numerze dziennika. No to zachęcamy do lektury, no i zachęcamy do dyskusji, tak? O opłacie turystycznej i o tym, jak ta komunikacja rowerowa wzdłuż Wisły powinna wyglądać. Piotr Tymczak, dziennikarz Dziennika Polskiego i Gazety Krakowskiej. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.